No proszę, nawet Wu kiedyś był młody. No wow. Cześć! Witam was, moje drogie fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się z 71718, czyli smokiem bitewnym Wu. Zestaw jest od 7 lat plus. Moi drodzy, pochodzi z najnowszej 13 sezonu Ninjago. Co znajdziemy w środku? Jest to Hero Wu, czyli no Wu, który jeszcze walczył, był takim, znaczy w sumie zawsze walczył, ale tu tak stricte walczył. Oraz Gleck, który jest całkiem ciekawym skrzatem, trolem, skrzatem bardziej bym powiedział, który się spotykamy pierwszy raz dopiero w tej serii. Co mnie na pewno fascynuje w tym opakowaniu, to jego tył, moi drodzy. Ja już o tym mówiłem podczas recenzji z Monkey Kida, że te tyły bardzo mi się podobają. Swoją drogą, jeżeli lubicie klimaty właśnie chińskich wojowników, to nie tylko pamiętajcie Ninjago, bo no właśnie Monkey Kid u mnie chociażby była recenzja na kanale, także was teraz serdecznie do narożnika zapraszam. I przyznam się szczerze, chociaż Monkey Kid mnie lekko zawiódł, tak ten sezon Ninjago mi się podoba. Jest chyba ciut słabszy niż Prime Empire, jednakże uważam, że nadal jest sezonem dobrym. Co się jednak dzieje, gdy otworzymy sobie paczuszkę i zobaczymy coś w środku? Spróbujmy zrobić to paluchem. No to proszę, już zaglądamy, jak wygląda całość, gdy ją sobie otworzymy. A co mamy w środeczku, moi drodzy? O, co to jest? Jest tutaj pewna niespodzianka, której się nie spodziewałem, bo no nie wiedziałem, że takiego w środku znajdę. Cóż to jest, moi drodzy? Kids Go Free, moi drodzy, czy to jest bilet? Tak, to jest ten bilet gratisowy do Legolandu, który kiedyś dostawaliśmy w katalogu. No wow, no to teraz dostajemy go w formie takiej ulotki, nie wiem, czy w wybranych, czy w wszystkich zestawach, tego wam nie powiem. Dostajemy tu również pewną rzecz, której ja niestety nie widziałem, w sensie może nie widziałem, ale no właśnie, spójrzcie, skrzydła tego smoka prezentują się tak. Jest to po prostu taka, no nie to pleksja, ale jednak plastik, grubszy oczywiście. Ja nie wiem czemu, jak patrzyłem na ten zestaw, to jakoś tak średnio zauważyłem te skrzydła. One mi gdzieś umkły, bo przyznam się szczerze, gdybym wiedział, że one tutaj są, to bym 3 razy <laughs> rozważył ten zakup. Ale one są. I jeżeli jest mi pytanie, jak to wygląda, no to wygląda... No mówię, grubo taka cerata, ale jednak porządna cerata. Kurde, to się wyłamuje, czy co? Wyłamuje. Ja się tak boję, żeby tego elementu tutaj czasem nie uszkodzić, ale on się raczej wyłamuje bez większych problemów. Wcześniej jednak spróbuję go tutaj tak poprzyginać, żeby właśnie nie przegiąć, odrywając go nie wyłamać. Aczkolwiek tu nie powinno być chyba takich problemów. Odchodzi to w miarę naprawdę spoko. Co jakiś czas jest to przyczepione, więc trzeba tak, o, słyszycie?
Powinniście słyszeć. O ile ta krawędź była jeszcze lepsza, no to tu druga jest bardziej poszarpana i troszkę bardziej bym się bał o nią. Ogólnie się boję o ten element, bo uważam, że można go bardzo łatwo uszkodzić i zepsuć sobie tym samym całą zabawkę, ale się mogę oczywiście mylić. Ja się z czymś takim pierwszy raz spotykam, przynajmniej od powrotu do LEGO. Bo na przykład takie flagi występowały. Żeby było ciekawiej, również w latach 90., gdy wydawano zestaw z samurajami, oni tam mieli taką flagę. Teraz was do narożnika odsyłam do tamtego miejsca, tamtego zestawu. No i proszę, z całego strachu zostaje nam taka garstka tylko jeszcze folii. Mamy również instrukcję w fajnym, dość dużym jednak, jak na taki zestaw uważam, formacie, ale nie będę narzekał. Widać, że tutaj fajnie to też zostało pchnięte, nie mamy tutaj tego marnowania miejsca, co mnie bardzo boli. Jak te skrzydła w ogóle się sprawdzą w życiu, to zobaczymy. Bardzo mnie to również ciekawi. Mam tu prezentację jeszcze innych zestawów, które sobie możemy złączyć, ale to już chyba wiemy, tak? No, powinniśmy wiedzieć. Brodaty wiem, że kupił dużo tych zestawów, pewnie je sobie gdzieś tam popołącza. No i też, moi drodzy, trzy worki w środeczku. Nie wygląda to na jakąś pokaźną liczbę klocków. No ale cóż, chyba czas sobie to otworzyć i po prostu zrecenzować, prawda? No to dajcie mi minutkę, ja sobie to otworzę i zbuduję. I całość jako gotowy produkt prezentuje nam się w taki sposób. I przyznam wam się szczerze, padnie tu wiele pozytywnych opinii, ale padnie niestety też trochę negatywnych. A przyglądając się figurkom spotykamy naprawdę wiele dobra. Spójrzcie, z jednej strony zaskoczona minka, z drugiej strony minka zła. Jakiż on jest zły. Poza tym no ubarwienie tego trola, tego gnoma, no jest naprawdę interesujące, chociaż mało przez to uniwersalne, ale to sobie darujemy. Proca z tyłu, tymi linkami poprzewiązywany, no naprawdę wali od niego takim trochę prymitywizmem, ale jakże bardzo do tej postaci pasującym. Tutaj hełm, no bo oczywiście hełm, kask, włoski, czapka, bo właściwie oczywiście na nich znajdują się te uszy oraz no sama czapka na tym elemencie się znajduje. Również są ciekawe, chociaż również przez swój kolor, no niestety tracą na możliwości użycia ich przy innej figurce. Mamy tutaj również kołczan, który zwisa mu na plecach oraz kuszę, gdyż on się posługuje kuszą, ale wiecie, przy tych innych ciekawych elementach te po prostu wysiadają. Wysiada również wszystko przy samym Wu, ponieważ no moi drodzy, co tu dużo gadać, mamy do czynienia z prawdziwym majstersztykiem. On jest taki piękny, że gdyby Ninjago miały swoją edycję top model, to on na pewno by tam był i to w wysokiej pozycji.
Mrużysz troszkę oczka. Dlaczego? Jesteś cool?
Spójrzcie, kucyk, tak jest, z tyłu mamy nadrukowany kucyk. No czyż to nie jest po prostu fantastyczne? No czekam, aż LEGO zacznie drukować też włoski na główkach, ale póki co jeszcze darujmy sobie takie wizje przyszłości. No ładny, schludny, nieszargany żadnym ciosem strój. Z przodu przyjrzyjmy się mu, no właśnie jak on tu jeszcze wygląda. Z bródką wygląda tak, a bez bródki również się broni ten nasz młody Wu. Również jak najbardziej. Spójrzcie, jedziemy od góry, nogi, ładnie to wszystko zrobione. Tutaj, tak jak mówiłem, jeszcze tutaj Ta zbrojka, naramienniki z kolcami i sam wyraz twarzy, normalny, zdrowy chłop, choć już w starym wieku. I bez tej brody, jak widzicie, się broni. Naprawdę, te dwie figurki sprawiają, że ten zestaw jest wart tego zakupu. A oczywiście to nie wszystko, ponieważ, no cóż, czas chyba wrócić do naszego smoka, aczkolwiek może zanim wrócimy do smoka, omówmy sobie tę tutaj konstrukcję. Tę tutaj konstrukcję, która no właśnie zawiera, spójrzcie, jaki piękny miecz. Ja przed oczami od razu mam Final Fantasy VII, bo patrzcie, to jest przecież większe niż ten nasz złol. Spójrzcie również na tą tutaj czachę, na ten element czachy. No jakże to się fajnie prezentuje. Gdybym ja to dostał w życiu, nie uwierzył, że to jest Lego, w sensie gdybym tak rok temu to dostał i nie wiedział, skąd to pochodzi. Jakieś chińskie znaki również na samym mieczu. No sama ta część zabijająca, krojąca wrogów jest ogromna, wręcz aż przesadnie ogromna. No ale cóż, ta czacha, nie, no tu wszystko świetnie robi, naprawdę świetnie robi robotę. Sam stojak na nią, uważam, że troszkę mógłby być lepszy, w sensie, no tutaj spójrzcie, study nam widnieją, to się trzyma umownie, fajnie, że mamy zielone te płomienie w takiej wersji zielonej, to jest chyba pierwsza raz w takiej wersji, może nie pierwszy. Brakło mi tu trochę z tyłu zabudowanych plecków jeszcze tej konstrukcji, ale nie będę mi się na to jakoś specjalnie narzekał. Wygląda ok, ale fajnie było, jakby było bardziej rozbudowane, tak uważam. Czas jednak wrócić do naszego smoka, odsuńmy te fenomenalne hipki i zajmijmy się samą konstrukcją smoka. No i moi drodzy, cóż, przyznam się szczerze, że z jednej strony zaskakuje mnie on w wielu aspektach pozytywnie, natomiast są również negatywne niestety tutaj partie, części. No cóż, uważam, że LEGO odwaliło na opakowaniu robotę, jaką umie bardzo dobrze, to znaczy sfotografowało go w takiej pozycji, by on wyglądał tutaj naprawdę świetnie i by się jak najbardziej dobrze sprzedał. I oczywiście jest to dla mnie zrozumiałe, bo no na tym zależy LEGO. Natomiast no nie jest on pozbawiony wad. Okej, gdy się przyjrzymy temu pyskowi, to on jednak, jak widzicie, jest zbudowany z wielu elementów, no i dla mnie nie prezentuje się już tak dobrze z tego boku. Tu już to oko tak mniej wygląda jak oko. Okej, z przodu jeszcze nawet, ale pod wieloma innymi kątami, no po prostu tutaj nie wygląda aż tak dobrze, jakby się chciało. Ciekawe, tu próbowano rozwiązać te, widzicie, ząbki i to wszystko na buzi. Okej, starano się, moim zdaniem po prostu nie do końca wyszło. Boli mnie również to, że tutaj troszkę widzicie, no właśnie, ten łańcuch, którego może trzymać się W, on nam tak lata, kiedy nie mamy tu figurki. Ciekawe jest rozwiązanie to, że mamy tutaj, wiecie, stricte, można powiedzieć, fręcowe. I chodzi mi tutaj o te różowe fręcy dla dziewczynek, rozwiązanie na nóżki. W może to albo siedzieć, albo stać i to akurat jest spoko, że może stać. Ale naprawdę, czy ten element był tu potrzebny, czy ta figurka po prostu czysto fizycznie nie mogła stać?
Ogon jest zrobiony, jak widzicie, o tu w ten sposób, natomiast cała reszta już może być właściwie dowolnie wyginalna, gdyż ona jest tutaj robiona na tych zawiasach kulkowych, także możemy tu robić prawdziwe cuda z tym ogonem, to jest spoko. Nóżki poruszają się w taki oto sposób, plus jeszcze tutaj mogą się powyginać, także jest ok. Przy czym, co ciekawe, może on być przyczepiony, przystudowany do stałej płytki i to się chwali, że nie jest to płaskie, śliskie wykończenie. Ciut gorzej właśnie z takim wykończeniem z przodu, gdyż tu już nie jest śliskie, ale okej, trzyma się tyłem, więc po co ma się trzymać przodem. Tu pomimo, że to jest zrobione na zawiasie kulkowym, to ta łapka też właściwie rusza tam się tylko do przodu i do właśnie się góra-dół. Ciekawe rozwiązanie z użyciem tego tu droida separatorskiego, żeby ta nóżka się tutaj trzymała i nie zginała w tym kolanie, chociaż ta niezginalność w kolanie może nas troszkę boleć, mnie osobiście nie boli. Cały smok utrzymany w kolorystyce złoto-białej, co doskonale widać, i po raz kolejny będę musiał zarzucić tu troszkę szkoda, że nie mamy tych klocków w kolorze, no właśnie białym. No bo spójrzcie, biały, złoto, biały smok i nagle cały efekt jest moim zdaniem troszkę psuty przez ten tutaj ogon, ale akurat w tym przypadku jeszcze to tak źle nie wygląda. Jak, moi drodzy, natomiast sprawdzają się skrzydła, których się tak bardzo bałem od początku i o które cały czas się troszkę boję. Moi drodzy, no właśnie. Nie wiem, czy ja coś źle zmontowałem, czy co, ale nie wiem, czy wy to widzicie, musicie to widzieć, jak to jest wygięte. Dwa razy sprawdzałem w instrukcji, nie zmontowałem tutaj nic źle, to jest po prostu tak wygięte. No chyba, że jednak jestem jeszcze starszy niż ten W i wzrok mam jeszcze słabszy i zmontowałem to źle. Jeżeli ktoś z was ma ten zestaw i zmontował to i to nie powinno tak być, to niech mi napisze, chyba że to właśnie powinno tak być, po prostu to ma być taki efekt, wiecie, symulujący realność tych, że skrzydeł. Zrobione to jest takim tutaj, jak widzicie, klockach, że to nam przeskakuje, także możemy sobie wybrać tutaj jeden z kilku kątów nachylenia tego skrzydła i przyznam się szczerze, że moje obawy troszkę spadły, troszkę opadły, mianowicie gdy to otwierałem, rozdzierałem, bałem się bardziej, że te skrzydła będą wyglądały źle. No, wyglądają nie najlepiej, ale mogło być po prostu gorzej. Tak bym to powiedział. Także mogło być tutaj moim zdaniem to jednak rozwiązane klockowo. Ja jednak zawsze będę fanem klocków. Jeżeli mnie oglądacie, wiecie, jestem naczelnym narzekaczem chyba na LegoTubie, więc troszkę muszę nie ponarzekać, ale finalnie wypadają ciutkę lepiej niż się spodziewałem jeszcze przed zbudowaniem tej konstrukcji. Tak jak mówiłem, no właśnie, to nam cały czas lata, co mnie troszkę boli. Cały czas gdzieś nam się to tutaj pałęta. Skrzydła poruszają się tylko i wyłącznie w tej płaszczyźnie, także zapomnijcie, że sobie je weźmiecie góra, dół, czy jakoś pochylicie. Tak samo troszkę boli mnie, że no właśnie, tutaj niby główka chodzi, ale spójrzcie, no jeżeli będzie on trzymał W, to on za bardzo tej główki nie weźmie w dół, bo po prostu nam tego W ze sobą pociągnie i ten W nam po prostu ze smoka spadnie.
Również chociaż nie jestem fanem takiej, wiecie, wysadzenia tajlami całej konstrukcji, uważam, że tu jednak te boki mogłyby być tajlami wykończone jakimiś ciekawymi, chociażby złotymi, białymi, cokolwiek, żeby po prostu nie było tak tych cudów widać. Bo na przykład tu na nogach mi już to nie przeszkadza, ale tu uważam, że mogłoby być to rozwiązane znacznie lepiej. Finalnie, moi drodzy, by podsumować sobie ten zestaw, uważam, że otrzymujemy naprawdę całkiem ciekawy zestaw. Pomimo wielu minusów, które ja tu wymieniłem, można powiedzieć nawet więcej minusów chyba <laughs> wymieniłem niż plusów, to uważam, że jest on naprawdę dobry, naprawdę udany. Mimo tego nawet, że Wu tak średnio może siedzieć, bo jak widzicie, no właśnie, te łańcuchy tutaj sięgają nam tylko dotąd, więc siedzenie na smoku oznacza, że nie trzymamy łańcucha. Ale na zdjęciu wygląda to jak najbardziej pięknie. To jest teraz to, co mówię, prezentacja, no weź ten łeb, aha, dobra, to okej, to jednak nie ma tego minusa, bo to i tak jest tak zrobione, że niżej nam to głowa nie zejdzie. To przepraszam, zestawiku, to bardzo w takim razie przepraszam, niemniej i tak tutaj Wu nam nie usiądzie z tym łańcuchem w ręku i akurat to mnie ciutkę boli. Moi drodzy, jeszcze raz podsumowując, otrzymujemy całkiem zacny, naprawdę zestaw. Nie jestem fanem tego typu rozwiązań, uważam, że powinny być to klocki, tym bardziej, że tu jest taki minus jak tu, ale jakoś jeszcze moim zdaniem, no powiedzmy, daje to radę. Smok pomimo, że w realu wygląda trochę gorzej niż na zdjęciu, ale na zdjęciu wygląda wręcz zjawiskowo, uważam, że również jest jak najbardziej ok. Przyznam się wam szczerze, nie jestem pewny, czy jest to klimat Ninjago, jaki faktycznie chcę, czy jest to zestaw, jaki faktycznie chciałem z tej nowej, fenomenalnej nowości, ale jest jak najbardziej okej, aczkolwiek muszę się z nim jeszcze przespać, żeby się przemyśleć, czy faktycznie jest na tyle fajny, by tutaj moje zachwyty dalej otrzymywać. Mamy tutaj również tą świetną figurkę, również świetna figurka Glecka nam się tu zdarza, no i konstrukcja, która faktycznie mogła być ciut lepsza, ale ten miecz ją mocno broni. Innymi słowy, dla fanów Ninjago uważam, że jest to taki, wiecie, musi mieć zestaw must have jak najbardziej. Dla mniejszych fanów Ninjagów, takich jak ja, może być, bez niego bym się tutaj nie popłakał, ale posiadając go, czy jestem jakiś szczęśliwszy? Jestem, ale zdecydowanie miałem w rękach znacznie więcej fajnych zestawów. I teraz was właśnie do nich odsyłam, ale byście też nie przegapiali przyszłych zestawów, kliknijcie w subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Tak jak mówiłem, pojawiły się u mnie również Monkie Kidy, na które was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że moja recenzja wam się spodobała i że widzimy się wkrótce w kolejnych. Bye!